CC Mike Productions prezentuje Minecrafcik Relaxik z DJ-em Poloneshka. Witam Was w kolejnym odcinku Minecrafcik Relaxik. Jak pewnie z poprzedniego odcinka wiecie, miałem problemy z Frapsem, ale one zniknęły. Jupi! Wszyscy się cieszą. Oh yeah. Aha. I tak, dzisiaj będą dwa odcinki naraz, bo dwa odcinki naraz nagrywam. Dlatego, że jestem cały czas w tym samym cave'ie, więc byłoby chyba milej obejrzeć się naraz. Czyżby powiedział a więc? Chyba tak. Dobra, zbiorę to masło i już tego nie powtórzę. Mam nadzieję. Po co mi tutaj masło? Ja chcę kobla. Kabel jest brzydszy, ale praktyczniejszy. Czy tak się mówi? Chyba tak. Redstone! Kocham redstone. Będę to powtarzać w każdym odcinku, że kocham redstone. Nie, żartuję. Nie zrobię tego. Bo was kocham. Nie chcę, żebyście słuchali tego samego cały czas. Dobra, trzeba pójść po tego redstone'a. Co tam siedzi, więc zaraz mnie zaatakuje spider. Za 3, 2, 1. Nie zaatakował. Gdzie ty jesteś? A, tam na górze. Złap to. Nie złapał. Ból, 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 ból. Znowu redstone. Aj, jak pięknie. Kurde, tyle żelaza, tyle tego żelazka, tyle masła, tyle redstone'a, a zero diamentów? No, jest dużo lapisu było. Cały staku zbierałem.
Nie no. Minecraft sobie żarty zrobi. Nie no, dobra. Nie, na razie mi jest masło niepotrzebne chyba. Nie. Masło się chyba używa tylko do jednej rzeczy. Jako... Chodzi mi, że się używa. Co? Czemu spadłeś? Nie. Na przykład mieczy i takich różnych rzeczy, bajerów się chyba nie robi. To jest niepraktyczne. Chyba że już naprawdę potrzebny jest miecz, a mamy tylko, że ten, nie żelazo, tylko masło. Yeah. Idziemy po redstone. Idziemy po redstone. Na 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 na. Na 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 na. Okej. Nie patrzyłem się na czas podczas gdy nagrywałem. Zacząłem nagrywać, znaczy się. Redstone, redstone, kocham redstone. O tak. Ten odcinek raczej zakończę w cave'ie. Oj, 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 oj. <gasps> Zrobię coś, co wszyscy chcą zrobić zawsze. Ha, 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 ha. Cicho być. Mam lepszego od tych w życiu. Aha. Teraz ten spider chyba do mnie zejdzie. Nie, nie zeszedł. Więc jak mówiłem, ten odcinek raczej zakończę tu, nie tutaj, tutaj, tylko ogólnie w cave'ie. Poszukam jakichś fajnych materiałów i powiedzmy następny odcinek będzie, jeśli coś mi się przydarzy ciekawego, to będzie w cave'ie albo przyjdę znowu kiedyś do tego cave'u. Chociaż to by było troszeczkę niefajne. Przyjść znowu. Niepotrzebnie. Znaczy niepotrzebnie. Po następne materiały, ale mogę je teraz zebrać. Ale jeśli na przykład raczej się będzie coś działo ciekawego, to po prostu zrobię takie ucinki. Czyli że odcinek 7 to będzie znowu ten sam dzień, domowy, domowy. Ale będą urywki po prostu fajnych momentów w cave'ie. Tak, niech taki będzie odcinek 7, a odcinek 6 jak teraz jest normalny.
Aha! Gdyby mi Minecraft nie crashował na modzie Amputation Mode, to by było fajnie. Amputation Mod to jest taki mod, dzięki któremu możemy ucinać mobom takim jak zombie, zombie pigman i skeleton. Możemy ucinać im kończyny. Głowy też. Ha, takie friki fajne. Tylko że crashuje mi, cześć. Wybuch, wybuch. Aha. Kurde, spadłem. I zabolało. O, masełko. Tupi, tupi, tap, tap. Kurczę! Ale tego żelastwa. Nie no, nie jestem wkurzony, że tyle żelazka, ale wolałbym diament. Wow, nawet nie liczyłem. Mam farta. Chyba będę musiał niedługo kończyć. Więc skończę zaraz. Jeszcze tylko wejdę gdzieś tak jakoś głębiej, żeby może coś znajdę. Może. Oj, oj, oj. Oj, oj. O, nie zabrało mi życia. Dawaj, no. Jest! Jest, tak, jest, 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 jest. Tak, na koniec odcinka, tak, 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 tak. Tak. Ale miła niespodzianka. Dobra, to wykopuję to, mówiąc do widzenia. Jeszcze redstone pod tym. O, jeszcze jeden diament. Oj, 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 więc <laughs> do widzenia. Na razie. Oj, redstone, redstone. Redstone. I diamenty. Tak, tak, dobra. Więc do widzenia. Na razie, pa. Peace.
Hej, to już koniec odcinka. No i nie szkodzi. Teraz masz czas na zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli tego nie zrobiłeś. Ocenienie filmu, dobrze lub źle. I możesz dodać też do ulubionych, tak samo jak i skomentować film. Bye, peace.